Ruszaj brygado, ruszaj nowe dni. Szarża ułańska niesie tobie śni. Czwarta pancerna do Łańska brać. Zwycięży wroga, trzeba się jej bać. Nasze szwadrony wyruszają w świat. Podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój.
Jak zajechałem na tą przysięgę, jak znaczy już przysięga i zagrał hymn narodowy, jeszcze Polska nie zginęła i tam ta przysięga. I mnie na pamięć przyszedł ten Niemiec, że, że znaczy te koguty zrzućcie, bo wasza Polska nie powstanie. No i ja zapłakałem jak małe dziecko.
Nie wiem, czy to taki sen straszny, tak, to chyba, to chyba sen. Jak grom z jasnego nieba wpada goniec z gminy z kartami do wojska. Mobilizacja. Wacek w polu przy orce. Wraca zdyszany. Pożegnanie, pożegnanie.
To trzeba było sfotografować i widzieć, jak żegnałem się z żoną. Niecały rok po ślubie. I ona Wszyscy szliśmy, jak to się mówi, rozprawimy się z tymi hitlerowcami w ciągu, jak to się mówi, kilku miesięcy do, do, do Bożego Narodzenia. No taka była myśl, mimo że przykładów mieliśmy dużo i, i takich fatalnych, że w czasie mobilizacji nie wszyscy zostali uzbrojeni w ten najprostszy, najprostszą broń, jaką jest karabin, plecak. Przecież i, te, i takie były wypadki.
Tak, więc to był ogólny zamęt, ogólne, prawda, ogólne przerażenie i ta niepewność, ale myśmy mówili tam, prawda, u siebie, że może czasem z miesiąc to będzie, a może z pół roku ta wojna. Tak, wierzyliśmy, że to się szybko, szybko skończy.
Patrzę, mój koń się wali. I za tego mnie, proszę pana, e, przywalił, jak to na, na lewą stronę i noga moja pod koniem. I ja, ale znaczy karabin ja mam jeszcze ten. I ja tak pomału się wydostał i co, co tu ja będę robił teraz? Już, już do niewoli wychodzi iść. Ale ja słucham, leci sierżant jeden i, i żołnierz. I koło mnie. I ja karabin złapał i w ten czas my we trzech do, y, znaczy w nogi.
Jak dziś pamiętam głos. Rzucajcie broń, dla kogo walczycie? Dzisiaj Związek Radziecki idzie nam z pomocą. I te słowa to jak dziś pamiętam, to mnie w uszach szumią. Nasz porucznik wchodzi na beczkę, żołnierze, mówi, mamy wroga numer dwa. I kto silnej woli z nami, to słabej woli zwalniamy. Z tyłu taki las brzozowy. Strzelają no, faktycznie do nas. My we dwa karabiny maszynowe bierzemy do tego czołgu. Przyjeżdża strażak jeden, melduje, że Ro- Rosjanie przeprawiają się przez Grodno, piechota się przeprawia przez Niemen. Później drugi strażak, że z drugiej strony przez Niemen.
dwudziestego siódmego września w nocy ucichło, bo to Niemiec bombardował dzień i noc tę Warszawę. Słuchamy, ucichło. Jedni mówią, że, że to Ruskie na pomoc idą, że, że Niemiec odstąpił. No, dlatego wychodzi nas e, porucznik i mówi: żołnierze, wojna skończona. Ale żołnierze, nie martwcie się, bo jeszcze Polska nie zginęła. I <laughs> panie, proszę pana, jemu łzy z oczu wyszły i nam wszystkim. Że on powiedział, że jeszcze Polska nie zginęła. I tyle myśmy go i widzieli już.
Znaczy i nas Niemcy zajęli.
Nasze pokolenie udowodniło. Myśmy szli, prawda, jak z lancą na czołgi, chociaż to trochę może wersji tej takiej fantaz- fantazjowej jest, ale popartej przykładami konkretnymi. Jeżeli ja, dowodząc plutonem, proszę pana, dwudziestoośmioletni człowiek, Polak, zamiast myśleć o tym z okrążenia, żeby się przebić, więc zebrałem swój pluton i sam na czele z, z ręcznym karabinem maszynowym, proszę pana, a potem w niewoli nie przebiliśmy się, część, dostałem się do niewoli, nie myślałem wcale o czym, o jakimś zabezpieczeniu, o, o tego, walczyć, przebić się, prawda, i dalej walczyć.
Obejrzałem się, dookoła otaczają. I to moje chłopcy, ja przeprowadzę was, kto może. No i powstaje tutaj Związek Walki Zbrojnej.
Jedzie Niemiec w taksówce, oficer i mówi tak o, żołnierze, podczepiajcie te koguty z waszych czapek, bo już wasza Polska wszystko jedno już nie powstanie.
Bo to była wojna. Jeśli bym chciał powiedzieć, to ona wyrządziła nam wielką krzywdę. Rozbiła nasze życie rodzinne na przestrzeni sześciu lat. To są rzeczy, których nie da się naprawić, uzupełnić, proszę pana.
Pamiętam to. Nie, nie przebaczam.
A jej, tych wszystkich tych oficerów, co, co nas tam i chowali tam i co karmili, to, to by gnał, pały wziął i bez lepiej. <clears throat> Gnał by wszystkie, ogromnie, ogromnie byli. <clears throat> Byli nie, niedobre.
Czego on szedł tu? Czego on szedł? Przekroczył nasze granice. Nie przebaczam.
Nie tym młodszym to nie. Temu generałowi, co przyjechał, to, by, to może by przebaczył. Bo on, jak przyjechał do nas w Mińsku Mazowieckim, a taki pamiętam, wszystkie zęby złote, a te, a te oficerowie, kapitanowie, te porucznicy, i pan na baczność stoi, tu u nich dyscyplina była, przed nim na baczność stoją. I, a on znaczy, pyta się nas, jak to oni z wami się obchodzą. To on słucha i się odwraca do nich. A oni na baczność tylko stoją przed nimi i tam coś, tam coś tam odpowiadają. A on im ręko tam, ręko wykłada i wykłada i wykłada. I nareszcie skończył i, i potem mówi tak o, od dziś będziecie mieli inaczej. Zaraz tego samego dnia kuchnia przyjechała, obiad gotowany.
A więc i my, jako ludzie i wierzący, mającymi zaległości, zaszłości raczej historyczne i nieprzyjazne, powinniśmy, biorąc pod uwagę nasze rozumowanie logiczne, być bardzo tolerancyjnymi. Czas rani, czas leczy. Przecież ta nasza historia narodowa przecież tyle przeszła.
Ja się pogodził? Ja się nigdy nie pogodzę z Niemcem, panie. Nigdy. Ja od maleńkości dostawał od nich w tyłek.
To, co oni robili z nami, to bym zrobił z nim. O! Tam nie ma cudów.
Ja i, i ten dobry, ten przyjaciel, a ten jeszcze lepszy przyjaciel. Obydwa dobre przyjaciele. I Niemców, panie, i, i Niemcy takie dobre, i, i ruskie takie dobre.
Oni jeszcze czyhają na nasze. Jeszcze czyhają.
Przetrwa miłość.
Tak chciałam powiedzieć.
Przetrwa miłość. Nienawiść nic dobrego nie przynosi. I miłość, i ta miłość dała nam to, co my mamy, co widzicie.
Kiedy ja teraz po prostu w, w naszym wieku, ale gdzie, gdzieś wyjść, czy, czy, czy na spacer, czy do kościoła, ja muszę tylko z ni- iść razem z nim. Sama nigdy. Musimy razem zawsze.
No, powiedzmy sobie wyraźniej, nasza miłość trwa, ona prze, przeobraża się już w przyjaźń i, i różnie.
Zawsze i wszędzie.
I jeszcze, co ciekawsze, to też wynik czegoś. Mimo tylu przeżyć i przejść, różnica poglądów istnieje. O. A więc w różnicy poglądów i być razem, przyjacielsko. To, to jest, my uważamy, my uważamy, że to jest osiągnięcie nasze, osiągnięcie nasze osobiste.
Wyrozumiałość, tolerancja na co dzień. Wyrozumiałość, tolerancja, proszę to zapamiętać.
Jak przysięga i hymn narodowy zagrał. I znaczy tam po tej przysiędze to mnie ten Niemiec przyszedł na, na myśl, że to znaczy te, te orzelki, koguty te odczepcie z swoich. Ja sobie myślę, widzisz, Polska się doczekała, że wolności, a nie, że koguty trzeba było zrzucić.
Ruszaj brygado, ruszaj w nowe dni. Szarża ułańska niesie tobie śni. Czwarta pancerna do Łańska brać. Zwycięży wroga, trzeba się jej bać. Nasze szwadrony wyruszają w świat. I niechaj w drodze śpiewa z nami wiatr, bo dla ułana to zwykła rzecz, żeby ze sobą.